Koń wykonany jest ze specjalnie uformowanej metalowej siatki wypełnionej kamieniami. Rumak stoi na tylnych nogach, zaś przednie kopyta są podniesione. To Nykur, duch jeziora, a jednocześnie jedna z najbardziej znanych postaci farerskiego folkloru. Poza, w jakiej jest uchwycony, wyraża wściekłość lub strach. Być może komuś udało się spłoszyć ducha jeziora albo wręcz zneutralizować jego złowrogą moc. Cześć, tu Agnes,
Ania,
Emiliana
i Kinga. Słuchacie podcastu
Elfy i Trolle,
w którym opowiadamy mniej znane legendy i podania z dalekiej północy.
Zabierzemy Was do Norwegii,
na Islandię i Wyspy Owcze,
by podtrzymać tradycję nordyckiej wieczornej gawędy.
Więc zaczynamy.
Zapraszamy.
Witamy w trzecim odcinku audycji Elfy i Trolle, podcast o północy. Dzisiaj zabieramy Was na Wyspy Owcze i opowiemy o Nykurze. Przy mikrofonach
Agnes i
i Kinga. Witajcie, Jasztalia welkommen. Bardzo się cieszę, że wreszcie trafiamy na Wyspy Owcze. I dzisiejsze dzieło nie jest obrazem, jest to nawet trudno powiedzieć, że rzeźba, jest to bardziej instalacja artystyczna, bardzo mi bliska, przejeżdżałam koło niej wiele, wiele razy. No i myślę, że jest to nie tylko ważny element farerskiego krajobrazu, a także farerskiego dorobku artystycznego, ale przede wszystkim odnosi się bardzo, bardzo głęboko do postaci, jakimi są wszelkiej maści duchy jeziora. I to bynajmniej nie tylko na Wyspach Owczych. Okazuje się bowiem, że nykury, niksy i innego rodzaju stwory z jeziora pojawiają się w wielu krajach nordyckich, ale i europejskich.
O tak. Są to demony wodne i zazwyczaj kuszą one śpiewem lub też swoim wyglądem oraz zwabiają właśnie młodzieńców lub też dzieci, kobiety w głębiny. Bywają też, bywa też tak, że niksy występują jako małe, brzydkie stwory lub długobrodzi starcy.
Którzy zazwyczaj topią ludzi. Wierzono również, że mają dar przepowiadania przyszłości. Niksy były zazwyczaj złe i wykonywały taniec śmierci.
No właśnie, porozmawiajmy może troszeczkę o samym nazewnictwie, ponieważ wspólnie doszłyśmy do tego, że tych nazw jest cała, cała masa, zarówno na Wyspach Owczych, jak i na Islandii używamy określenia nykur, ale na Islandii jest chyba jeszcze jedno określenie, prawda, na nykura?
Tak, na drugie imię ma Nennir, czyli chciej.
Nennyr.
Tak, chciej.
No chciej, a co on tam chce zrobić? Nic dobrego, prawda? Chce wciągnąć, wciągnąć, em, swoje ofiary pod taflę jeziora. Ale poza tym znalazłyśmy jeszcze takie nazwy jak chociażby Nix, Nixa, Nixi, Neken, Nikor, Nok, Noken. Po duńsku będzie to Nöge. Em, oprócz tego mamy również określenia typowe dla
Tak, Kumbr albo Noni.
A, no właśnie, czyli też ten nownyr jako ten chciej.
Jako tak, dokładnie.
Ale już na przykład na naszym podwórku mamy rusałki, e, bo, bo, tak, e, no i świtezianka przecież, jakiż to chłopiec piękny i młody, jaka to obok dziewica.
Utopce.
Gdzieś tam nad świteziami wody, prawda? Szli w świetle bodajże księżyca, o ile tam coś mi świta. E, poza tym, co jeszcze? We Francji mamy meluzynę, czyli kobietę z rybim ogonem. Oczywiście syreny, syreny, ten syreni śpiew. Teraz jeszcze przyszły mi do głowy ondyny. Ondyny, które były chyba bóstwami, e, czy też takimi rusałkami litewskimi. I one z kolei były tak piękne, że mężczyźni zapominali o tym, że pod wodą nie mogą oddychać i ginęli.
Tak.
E, także jeszcze o właśnie ondyny. E, więc tych nazw mamy multum, prawda?
Bogunki. Też się bardzo dużo.
Multum. Ale skąd w ogóle taka fascynacja, żeby w różnych mitologiach tworzyć stwory, e, związane z jeziorami, w ogóle z akwenami wodnymi? Jak uważasz?
Wydaje mi się, że to jest właśnie w dawnych czasach, właśnie dziewiętnasty wiek, tak jakby było to wyjaśnienie dotyczące tego, dlaczego ludzie tak często tonęli i możliwe, że w ten sposób wyjaśniano pewne sprawy zaginięć ludzi przy zbiornikach wodnych, prawda?
E, no a może jednocześnie chciano też odstraszyć chociażby dzieci, prawda, żeby nie bawiły się przy brzegach jeziora i w tym momencie ostrzeżenie przed nykurem miało zniechęcić, e, do kręcenia się przy jakichś potencjalnie niebezpiecznych miejscówkach.
E, no i wydaje mi się, że też może postrzeganie takiego akwenu wodnego jako miejsca tajemniczego, jako czegoś nieznanego, niebezpiecznego, nie wiadomo co kryje się pod wodą, prawda? E, zresztą chyba teraz jak rozmawiamy, myślę sobie, że najbardziej znanym nykurem, oczywiście tutaj tego nykura rzucam w cudzysłów, jest, y, potwór z Loch Ness.
No i przecież tak.
<laughs> To jest chyba najbardziej wyeksploatowany też kulturowo nykur, jaki w ogóle przychodzi mi do głowy i skomercjalizowany, wręcz taki popowy nykur, <laughs> można powiedzieć.
Długi wąż, stwór.
Ale, y, też postać legendarna, którą wykorzystano, y, tak bardzo, bardzo, y, no, popkulturowo.
No tak, wszędzie, wszędzie się spotykamy właśnie przecież z Nessie, potworem z Loch Ness, prawda?
Tak jest, tak jest. Ale tutaj nawet to Nessie, prawda, i Nixie czy Nixa, to też mamy wspólne jakieś takie słowotwórczo powiązanie. Dokładnie, dokładnie. No ale przenieśmy się może z powrotem na Wyspy Owcze i wróćmy do legendy, do legendy, którą obrazuje dzisiejsze dzieło Nykura. No to będzie legenda o Nykurze. Em, o co chodziło? Jest to jedna z najbardziej, najbardziej znanych farerskich historii. E, współcześnie bardzo pięknie opakowana, sprzedawana jest turystom. Em, mianowicie jest to historia o dwóch braciach, którzy pochodzili z wioski Sørvágur i bawili się właśnie, y, przy brzegu jeziora. E, jeden z braci był starszy, drugi był młodszy. Ten młodszy bardzo słabo mówił, e, a to, co mówił, mówił oczywiście niewyraźnie. E, no i nagle podczas tej zabawy, e, braciom ukazał się przepiękny rumak. I to jest właśnie też to, o czym mówiłyśmy, że, e, Nykur mógł przybierać inne formy, nie tylko rumaka, ale najczęściej pojawiał się, e, jako koń, bo jednak był najbardziej atrakcyjny. No i tutaj pojawia, pojawia się Nykur, chłopcy są nim oczywiście zafascynowani i starszy brat, który miał na imię Niklas, postanowił go dosiąść, co nieco przeraziło tego młodszego chłopca. I młodszy, y, młodszy brat zaczął wołać Niklasa, ale ponieważ nie potrafił jeszcze poprawnie wymówić imienia swojego brata, wypowiedział coś na kształt słowa Nika. I wówczas stała się magia, ponieważ okazało się, że żeby zneutralizować złowrogie działanie Nykura, trzeba na głos wypowiedzieć jego imię. I Nykur wziął właśnie, e, to wątłe Nika jako swoje imię. Momentalnie skrył się, e, w odmętach jeziora Sørvágsvatn i tym samym młodszy brat uratował starszego. Oczywiście ta historia miała też służyć innym dzieciom jako przestroga, żeby uważały, bawiąc się nad jeziorem, e, ale to jest historia, która na szczęście ma happy end.
Tak, bo jest jeszcze islandzka wersja, ale tutaj już happy endu nie ma. Pewnego razu na dworze bawiła się trójka czy czwórka dzieci. Blisko farmy znajdowało się duże jezioro z małą ilością zatoczek. No i dzieci bawiły się w jednej z nich i w pewnym momencie zobaczyły szarego konia. Postanowiły podejść bliżej do tego szarego konia, przyjrzeć się mu z bliska. W końcu jedno dziecko po drugim zaczęły mu wskakiwać na grzbiet, oprócz najstarszego. I chociaż dzieci siedzące na koniu prosiły, żeby również na niego wsiadł, on powiedział, że nie chce. Wtedy koń zareagował yy, i umknął na głębinę ze wszystkimi dziećmi na grzbiecie. Najstarsze dziecko, które zostało, pobiegło do domu, opowiedziało o zdarzeniu i wszyscy od razu wiedzieli, że to był Nykur. Od tego czasu właśnie nie widziano ani dzieci, ani Nykura. I co tu się stało? Tu się stało to, że koń usłyszał swoje drugie imię, Nennir, czyli Jehnenni Ehki. Nie chce wsiąść. I w tym momencie dla niego brzmi to jak przekleństwo, więc on nie lubi tego imienia i pognał od razu z biednymi dziećmi do, do wody na głębinę i utopił je.
No, czyli tutaj punktem wspólnym, stycznym jest to niezrozumienie, niewychwycenie słowa, ale niestety islandzka wersja jest bez happy endu.
Tak, bo on nie traci wtedy mocy, on po prostu biegnie już do wody, jeżeli słyszy to drugie imię, Nennir. Nenni.
Ale na Islandii jest też chyba historia związana z Nykurem i pasterką.
E, tak, jest jeszcze jedna historia. E, pewnego razu pasterka szukała owiec, szła już bardzo długo i była bardzo zmęczona i w pewnym momencie zobaczyła szarego konia. Bardzo się ucieszyła, bo nie chciało już jej się naprawdę iść. E, ze swojej podwiązki zrobiła uprząż, zarzuciła na niego fartuch i podprowadziła go do nierównego terenu i tam właśnie zamierzała go dosiąść. Kiedy jednak już miała wsiadać na grzbiet, powiedziała, że nie chce mi się wsiadać na grzbiet. Wtedy koń zareagował, wskoczył do wody będącej niedaleko i zniknął. Dziewczyna już od razu wiedziała, jaki to był rodzaj konia, że był to Nykur. Właśnie i tutaj jest wyjaśnienie w tej historii, że taka jest bowiem natura tego zwierzęcia, że nie może usłyszeć swojego imienia. Gdy tak się stanie, ucieka do wody, bo jego drugim imieniem jest Nennir, czyli ja to przetłumaczyłam jako chciej. Dlatego e, koń uciekł od dziewczyny, bo to tak jakby właśnie usłyszał przekleństwo.
Okej, czyli wiemy już, że Nykura neutralizuje wypowiedzenie na głos jego imienia. Mam nadzieję, że tutaj działa jakiekolwiek imię, czy powiemy Nykur, czy Nennyr, czy Niksa, czy yy, Nikornok, cokolwiek, że cokolwiek zadziała w tym stresie. Ale wiem również, że na Wyspach Owczych Nykura można było zneutralizować, wykonując na nim znak krzyża. I wówczas ten znak krzyża miał tak magiczną moc, że nie tylko neutralizował kompletnie złowrogą siłę Nykura, ale także zamieniał go w zwykłe zwierzę, czyli zamieniał go w zwykłego konia. No i Farerzy sprytnie wykorzystywali później takie konie nykury, czy tam dawne nykury do prac i na przykład budowali kamienne domy, budowali kamienne ogrodzenia, no i te nykury służyły za konie pociągowe i taszczyły potem jakieś tam wozy z kamieniami i tak dalej. Podobno do tej pory ślady takich ogrodzeń można znaleźć na wyspie Sandoy w pobliżu miejscowości Húsavík, a także w miejscowości Oje na północy wyspy Eysturoy. Więc to był jeszcze też sposób na Nykura.
No tak, jeszcze jest jedna historyjka, to znaczy historia e, właśnie o człowieku, który złapał Nykura i postanowił pomóc swojej społeczności w odbudowaniu ogrodzenia cmentarnego. I złapał szarego konia, nie wiedział, że to Nykur. Koń był bardzo agresywny, bardzo silny i transportował wszystkie rzeczy potrzebne do odbudowania ogrodzenia. Kiedy to zrobił, człowiek postanowił go wypuścić, czyli zdjął uprząż i uderzył go w zad. Nykur, wiadomo, jak to istota wodna jest złośliwa, kopnął tylnymi nogami w nowy mur, który właśnie został na nowo wybudowany i wybił w nim literę W, z czego ludzie później mieli problem, ponieważ nijak dało się załatać tą dziurę, bo zawsze ten wyłom zostawał. W końcu pomyśleli, że byłaby to jedyna możliwość, żeby go załatać, to żeby po prostu zburzyć i w tym miejscu postawić bramę, wejście na, na cmentarz.
No więc tutaj widzimy, że one są silne i są bardzo złośliwe.
E, za to nykur miał dwa takie newralgiczne miejsca niebezpieczne. Pierwsze to było, to był grzbiet, prawda? Już jak ktoś dosiadł, to się włączała jakaś wewnętrzna grawitacja nykura i nie można było z niego zejść. A drugim miejscem był ogon, który praktycznie służył jako lep, tylko że nie na muchy, a na ofiary, na ludzi. I raz uchwycony związywał ofiarę z nykurem i niestety już taki delikwent nie był w stanie puścić tego, tego ogona. Tak, no wiemy już, że nykury nie są dobrymi stworzeniami, że nie chcemy ich spotkać, że nie życzymy sobie ich na swojej drodze, ale może opowiedzmy o tym, jak rozpoznać nykura.
No właśnie, bo nykury islandzkie trochę się różnią od nykurów farerskich, z Wysp Owczych, prawda? I islandzkie na przykład są, mają, mają zawsze ubarwienie szare. Zawsze jest to szary kolor. Zawsze mają zmierzwione ogon i grzywę. Kopyta i uszy mają odwrócone tył naprzód, czyli w drugą stronę.
Wy, takie wywinięte, bardziej wywinięte, o właśnie. Mhm, mhm.
Wywinięte, do, tak, uszy wywinięte i kopyta właśnie do tyłu skierowane.
Tak, to jest, wydaje mi się, taki bardzo jasny sygnał, że to powinna być dla nas już pierwsza przestroga, jak zobaczymy, że coś jest nie tak z uszami.
Tak. To samo, że są bardzo silne, ale to na, na Wyspach Owczych tak samo. I problemem jest właśnie, jeżeli ktoś wsiądzie na grzbiet nykura, to nie może już z niego zsiąść. Tak. To już amen.
Wydaje mi się, że najbezpieczniejszym czasem, kiedy w sumie nie musimy tak się bać nykura, jest to zima, kiedy jezioro zamarza i nykur jest, no, sam przez się uwięziony, tak, pod taflą jeziora.
Uwięziony. Pod lodem. Pod lodem.
Tak, ale wtedy trzeba z kolei zwrócić uwagę na dudnienie, na dudnienie pod taflą jeziora. Jeśli je usłyszymy, to znaczy, że nykur tam siedzi, rży, być może bardzo już chce się wydostać na powierzchnię. No ale niestety na Wyspach Owczych temperatury bardzo rzadko są ujemne i jezioro bardzo rzadko zamarza, więc jednak przez większą część roku ten nykur ma dostęp do naszego świata, do naszej rzeczywistości i gdzieś tam nęka, nęka mieszkańców. Ale chciałabym, żebyśmy porozmawiały jeszcze trochę o niksach i w ogóle o nykurach.
Jak to jest właśnie w kulturze, w sztuce? Jak to jest, tak, jak to wygląda na Wyspach Owczych?
Tak, w kontekście kulturowym, dokładnie.
No, na Wyspach Owczych tak naprawdę Nykur ogranicza się do tej legendy, o której wspominałam, i współcześnie jest troszeczkę tak eksploatowany turystycznie. <laughs> Zresztą nawet ten, ta instalacja artystyczna, która pojawiła się nad jeziorem, czy właściwie na jeziorze Sørvágsvatn, również poniekąd była zrobiona dla turystów, prawda? Żeby jakoś tam zwizualizować tę legendę.
Witamy na Wyspach Owczych, a konkretnie na wyspie Vágar. Znajdujemy się przy największym farelskim jeziorze zwanym Sørvágsvatn, tudzież Leitisvatn. Przy jego północnych brzegach od dwa tysiące siedemnastego roku znajduje się instalacja w postaci rumaka. Jej autorem jest znany farelski artysta Pól Skarðenni. Koń wykonany jest ze specjalnie uformowanej metalowej siatki wypełnionej kamieniami. Rumak stoi na tylnych nogach, zaś przednie kopyta są podniesione. To Nykur, duch jeziora, a jednocześnie jedna z najbardziej znanych postaci farelskiego folkloru. Poza, w jakiej jest uchwycony, wyraża wściekłość lub strach. Być może komuś udało się spłoszyć ducha jeziora albo wręcz zneutralizować jego złowrogą moc. Instalacja znajduje się tuż przy jednym, jedynym farelskim porcie lotniczym, więc jest łatwo dostępna i widoczna z głównej drogi. Warto odwiedzić ją wieczorową porą, wówczas wierzgający kopytami Nykur jest podświetlony wielobarwnymi lampami, co dodaje mu mocy.
Ale niksy funkcjonują w ogóle w światowej, w światowej kulturze i pamiętam, że kilka lat temu dostałam od mojej koleżanki Uli Chylaszek, pozdrawiamy Ulę, książkę Amerykanina Nathana Hilla pod tytułem właśnie Niksy. I szczerze mówiąc myślałam, że będzie tam może coś z tego folkloru nordyckiego, ale tam niksy były ukazane dosyć metaforycznie, czyli po prostu jako jakieś duchy, które złowrogo działają na ludzi, zbaczają ich z wyznaczonej życiowej ścieżki albo gdzieś tam wodzą na pokuszenie i jedyne właściwie odniesienie do nordyckiego świata to były korzenie, norweskie korzenie głównej bohaterki. No ale samo to, że już powieść ma taki tytuł, prawda, niesie za sobą jakiś tam ciężar. I natrafiłam również na taki dosyć ładny wiersz Heinricha Heinego, który również ma tytuł Niksy. I tutaj te niksy są nie przedstawione jako rumak, lecz jako, no jako jakieś właśnie rusałki takie pluskające się.
I chciałabym na koniec przeczytać ten właśnie wiersz, żeby tutaj może wprowadzić naszych słuchaczy w taki wodny y, nastrój, y, może taki świteziowy <laughs> wręcz. Atmosfera świteziowa. Także ym, Heinrich Heine, Niksy. Gdy nocą o brzegi nurt pluskał wezbrany i w górze lśnił księżyc promienny, na zaspie piaszczystej legł rycerz schwytany w sieć złotą zadumki półsennej. A z głębi fal niksy wybiegłszy wesoło, by plą- pląsać i śpiewać w gwiazd blasku, zamknęły go szybko w powiewne swe koło, mniemając, że zasnął na piasku. I jedna z tych bogiń zaczęła rachować i igrać z biretu piórami, a druga niebieską się szarfą sznurować i stroić od szpady paskami. Znów trzecia z oczyma pełnymi światłości odpięła i szarfę, i szpadę i wsparłszy się o nią, szalona z radości, patrzyła na lica mu blade. Najmłodsza z nich, czwarta, znów tańcząc śpiewała: o, gdybym rycerzu uroczy, kochanką jedyną twej duszy została, tańczyłabym z tobą tak w nocy. A piąta na szyi zawisła mu pusta i ręce pieściła ponętnie. Ostatnia zaś z bogin poczęła go w usta całować gorąco, namiętnie. Lecz rycerz był mądry, odgarniał pokusy, radzące, by otworzył oczy. I długo z ust niksy ssał słodkie całusy. I sen go zupełnie nie morzył.
Bardzo ciekawy wiersz, Kinga. I można tu wyciągnąć wniosek, że ofiarami demonów wodnych w krajach północnych są częściej kobiety i dzieci, a na południu Europy to głównie mężczyźni.
Także my również życzymy Wam, żebyście unikali niks i nykurów we wszelkich postaciach. E, uważajcie na siebie, trzymajcie się z dala od zbiorników wodnych, zwłaszcza na północy. No i pamiętajcie, że dzisiejsze dzieło sztuki znajdziecie również w grupie Sztuka Północy na Facebooku i tam możecie wziąć jak zawsze udział w dyskusji nad pytaniem, czy tak samo wyobrażacie sobie dzisiejszą historię. Natomiast wszystkie informacje o najnowszych odcinkach i podcaście znajdziecie również na Facebooku, na Instagramie, Utulę Thule, na moim koncie The Easterlands. No i co? Do zobaczenia, do usłyszenia. Vit hoyrast.
Do usłyszenia. Cześć.
Słuchaliście audycji Elfy i Trolle, która powstała przy udziale środków z Rady Nordyckiej. Sendingin er gjørd við stuðli frá Norðurlandaráðnum.